Moje drogie panie, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Myślę, że będzie to jedno z wideo, w którym ja wybieram sobie sukienkę na wesele, pokazuję, jak ja właśnie sukienki przymierzam, co mi się podoba, co nie i jak właśnie ja dokonuję tego procesu wyboru, ale także pokażę Wam naprawdę dużo fajnych sukienek, które może zdecydujecie się dla siebie albo po prostu nauczycie się czegoś ciekawego, czegoś nowego przy wyborze naszego ubioru. W tym wideo skupię się na jednym sklepie. Jest to PennyBlack, w którym przymierzałam kilka sukienek i myślę, że każda z nich zasługuje na uwagę. Ja nazywam się Violeta Tymul, mówię o stylu, o kobiecości, o tym, jak żyć i być kobietą z klasą. Dlatego subskrybuj ten kanał, stawiaj lajka temu wideo, jeśli Ci się ono oczywiście podoba, a ja przechodzę właśnie do wyboru tych sukienek. I zobaczcie, to jest pierwsza sukienka, którą przymierzam. No, mi się ona podoba, ona jest w ogóle z jedwabiu, to jest 100% jedwab i naprawdę widoczne to jest, że to jest taka tkanina, wyrafinowanie to wygląda naprawdę pięknie. Tyle, że nie jestem pewna w ogóle, jak jest tutaj właśnie z tym wzorkiem i z tą kolorystyką. Mi się wydaje, że jednak to są takie cieplejsze kolory i nie są idealnie właśnie w mojej tej kolorystycznej gamie. Jednak mi się bardzo podoba ten model. Zobaczcie, taka ona jest luźna, można oczywiście tutaj pasek, ale myślę, że będę jeszcze przymierzała i dalej szukała, bo kolorystycznie po prostu, niestety. Mi się też tutaj bardzo podoba. No jest, wiecie, ona jest taka naprawdę prosta, elegancka i właśnie takie, nieduże tutaj detale właśnie wskazują na tą elegancję. Założyłam właśnie tutaj kolejną sukienkę, która jest taka delikatna, różowa, taki pudrowy róż tak naprawdę. No nie jestem pewna też, czy to jest idealnie mój kolor. Może troszkę jest mi za jasno, ale tak się czuję, jakbym była jakąś taką księżniczką, albo takie dziewczynki malutkie są na weselu. Właśnie w takim stylu, no... Jeszcze właśnie rozważam. Tutaj z tym paskiem coś mi jest podejrzanie, że zobaczcie, że tutaj go zapijam tak i to odstaje, więc na pewno gdybym się zdecydowała na tę sukienkę, to musiałabym wymienić tutaj pasek. No mi się podoba bardzo ta tkanina właśnie. Wygląda to tak, no wiecie, elegancko. Tak myślę, że bardzo pasujące na wesele. I założyłam tutaj kolejną sukienkę. Zobaczcie, taki bardziej popielaty róż tutaj w tym wykonaniu. No powiem Wam, że ta poprzednia różowa mi się jednak chyba bardziej spodobała. Ta jednak wygląda tak może bardziej, no jakby była na wesele, taki dekoracyjny pasek. Tyle, że no myślę, że ten kolor też jakoś może dla mnie średnio pasuje. To, co mi się tutaj najmniej podoba, to właśnie ten dół, bo zobaczcie, taka jest no widoczna granica, jakoś to tak nie jest podchylone, tak idealnie, chyba laserowo cięte to jest. No, dlatego troszkę wygląda to może mniej rozkosznie. Wygląda tak bardziej skromnie w porównaniu z tymi poprzednimi. I no właśnie, może ta tkanina chyba mi się mniej podoba. Troszkę ona taka wygląda taka bardziej taka siateczka, więc no mniej rozkosznie, mniej mi się jednak podoba ta. Jeszcze jest taka też w granatowym kolorze, jeszcze albo takie może nawet indigo ja bym to nazwała, więc też przymierzę, zobaczymy.
I tak jak Wam pokazywałam, taka sama, tylko w kolorze indigo, tak bym nazwała ten kolor. Taki naprawdę intensywny, granatowy. No zobaczcie, myślę, że pasuje mi lepiej, bo to jest po prostu mój kolor. Jednakże, no, jednak ten model nam się mniej podoba. Te poprzednie nam się bardziej jednak podobają. Pasek tutaj też jest naprawdę, no, pięknie wygląda. Mi się też bardzo podoba, jak ona wygląda z tyłu, bo troszkę jest takiego, no, odsłonięte plecy. No, wygląda naprawdę tak idealnie na wesele. Jeśli podoba Ci się to wideo, to obowiązkowo stawiaj lajka, naprawdę pomoże mi to bardzo w rozwoju mego kanału. Dziękuję Ci bardzo. I ta sukienka mi się podoba chyba na razie najbardziej. Zobaczcie, taka też w kolorze, no nie, tak wygląda na kamerze, że to jest indigo. Tak naprawdę nazwałabym to granatowym kolorem. Podoba mi się ten dół, naprawdę taka bardziej sztywna tutaj jest ta tkanina, więc no, myślę, że też idealnie by się nadawała i na wesele, ale także i można na jakieś wyjście do restauracji. No, podoba mi się ona. Taka jest kobieca, ten pasek tutaj, tyle i tak naprawdę, że to jest wrap dress, więc tutaj można dostosować ją. Troszkę może tutaj mi się jakoś układa. Jeszcze przymierzę właśnie mniejszy rozmiar. Też założyłam tutaj z tego sklepu taką nieduży jakiś naszyjnik, żeby po prostu czegoś tutaj dodać, bo tak od razu tak się zachciało czegoś, tylko myślę, że może bardziej coś takiego nieokrągłego, może wiszącego, bo tutaj jest naprawdę taki bardzo ostry dekolt, ten taki na V literę, więc myślę, że też czegoś takiego ostrzejszego by się tutaj chciało, bo tak jak jest bardzo okrągle, jest po prostu bardzo wielki kontrast pomiędzy tym. No dziewczyny, powiem Wam, że teraz mam po prostu dylemat, bo ta sukienka no, mi się też bardzo podoba, więc teraz nie wiem, którą wybrać, czy tą granatową poprzednią, czy tę właśnie w takim kolorze fuksji, magenty. No, kolor roku, więc jest naprawdę, naprawdę wygląda fantastycznie. Mi się też podoba ten pasek. Jakieś takie lata 20. mi to przypomina. Jest taka lekka, naprawdę, no fajna na lato, na jakieś takie właśnie, można i wyjście też na miasto, do restauracji, na drinka, ale też na pewno na wesele, na pewno na letnie wesele. Myślę, że to będzie bardzo fajnie wyglądało. Zobaczcie, dół jest podobny. Mi ten dół taki bardzo właśnie się podoba, bo on jest naprawdę bardzo kobiecy i tak się porusza, tak przewiewnie jest, no naprawdę jest fajnie. I dziewczyny, zobaczcie, taka sama jak ta granatowa, tylko w takim czerwonym, taki, to jest ciepły czerwony, taki może troszkę ceglasty. Tak myślę, że teraz jak w kamerze to widoczne, to mniej więcej dobrze właśnie przekazuje ten kolor. No i zobaczcie, że od razu, no jak jest ciepły, to nie jest mój kolor, to nie jest moja kolorystyka, ciepłe kolory, więc od razu wyglądam gorzej do porównania, chociaż model jest też przepiękny, więc no kobiety, które mają może bardziej takie rude włosy, mają piegi, to naprawdę dla nich ten kolor idealnie będzie pasował.
I warto wtedy też coś takiego kupić, zainwestować. No warto znaleźć też ten czerwień, która właśnie pasuje dla Was, ponieważ no naprawdę można wyglądać dobrze. Każdy z nas może wyglądać dobrze w czerwieni. No warto tylko znaleźć, żeby ten odcień właśnie no był zimny albo ciepły. Jak widzicie, ten dla mnie jest zbyt ciepły i no trudno to uratować. No już i niczym się tak naprawdę tego nie uratuje. I dziewczyny, jak usiadłam nagrywać to wideo, to zrozumiałam, że no nie nagrałam tej rzeczy, która mi się spodobała też bardzo, bardzo, takiego kombinezonu. Wiecie, właśnie pod tym względem no było mi trudno się zdecydować, czy chcę właśnie przyjść na wesele w czymś takim, bo naprawdę no byłoby to coś bardziej niezwykłego, bardziej taki nowoczesny, współczesny powiew właśnie w tym byłby. I no, nie mogłam się zdecydować. Myślałam, że może chciałabym coś takiego sobie kupić, mieć, aby po prostu, jak, nie wiem, pojedziemy gdzieś nad morze, pojedziemy gdzieś do Włoch, to po prostu to założyć we Francji. Tyle, że no w końcu nie zdecydowałam się, nie kupiłam nic, ale właśnie dotychczas myślę, że może chciałabym wrócić i właśnie no, kupić ten kombinezon. Już Wam opowiadam więcej o tym kombinezonie. On jest wykonany z tej samej tkaniny jak ta pierwsza sukienka, którą Wam pokazywałam. Jest to też jedwab. Naprawdę bardzo pięknie no, połyskuje ta tkanina, tak? Naprawdę wygląda rozkosznie. Więc z tego punktu widzenia bardzo mi się właśnie ona spodobała, przyciągnęła moją uwagę. No tyle, że to samo co i przy pierwszej tej sukience, co Wam mówiłam już, no kolorystycznie no nie jest to idealny kolor dla mnie. Są to ciepłe odcienie, więc bardziej dla takich kobiet, no, które mają ciepły kolor włosów, ciepły kolor skóry. Więc no nie za bardzo pod tym względem, tym bardziej też ten wzorek może jest troszkę zbyt duży dla mnie. Ja bym w ogóle ze wzorkiem, gdy wybieramy coś we wzorek, nie wybierała ani coś zbyt małego, ani coś zbyt dużego. Więc właśnie no, pod tym względem to mnie troszkę tak zatrzymało właśnie przed wyborem i takim naprawdę zdecydowaniem się, żeby wybrać już, kupić ten kombinezon sobie, ponieważ no jednak wzorek jest za duży. I jeszcze bardzo ważna rzecz, gdy się szyje takie ubranie, to zwróćcie uwagę, że każdy kombinezon jest troszkę inny. Właśnie ja to od razu widziałam, zapytałam też u pani, widziałam też chyba mniejszy rozmiar był inny i też pani sprzedawczyni też mi potwierdziła, że każdy troszkę wygląda inaczej. I zobaczcie, że w tym wypadku no mój rozmiar niestety nie był dla mnie idealnie dopasowany, bo tutaj z jednej strony był on całkowicie w tym takim bladym różowym. Gdyby obie tutaj części górne były jeszcze w tym czerwonym kolorze, byłoby troszkę lepiej kolorystycznie. A tak jest bardzo blado z jednej strony i naprawdę jest to bardzo dobrze widoczne. Zobaczcie, że jedna strona naprawdę dominuje ten blady, różowy kolor, który nie pasuje dla mnie w ogóle. Ja w nim wyglądam naprawdę bardzo źle. I właśnie no, to też wszystko, ten taki nieduży minus, tak, w tym jest. Więc zwróćcie uwagę, jak bardzo, żeby wybrać naprawdę dobrą rzecz, żeby ona idealnie nam pasowała, jest bardzo dużo niuansów, jest bardzo dużo detali, na które trzeba zwrócić uwagę, żeby po prostu no, już wybrać tę idealną, wymarzoną rzecz dla siebie. I oczywiście na pewno to wiecie, ale nie mogę nie zwrócić Waszą uwagę na to, że no, jak zakładamy kombinezon, to zawsze nasze biodra wyglądają szersze. Ja też tak dziwnie wyglądałam sobie w lusterku, no bo moje biodra o wiele większe wyglądały niż tak naprawdę one są, więc kto chce dodać troszkę tej objętości, w okolicy naszych bioder, to oczywiście kombinezony jak najbardziej wybierajcie. A kto nie chce przykuwać dodatkową uwagę do tego miejsca, bo jednak ta uwaga no, ląduje, właśnie ten pasek też tutaj w tej talia, ten on taki zwisający jest, to właśnie w to miejsce naprawdę bardzo przykuwa naszą uwagę, ta uwaga po prostu ląduje tam. No wtedy, jeśli nie chcecie, żeby one wyglądały większe, to wtedy nie wybierajcie tego. Nie wybierajcie takiego modelu, nie wybierajcie w ogóle kombinezonów. Ja nie widzę w tym czegoś bardzo złego, ponieważ no, ta sylwetka wygląda o wiele bardziej kobieco, tak no, po prostu magnetyzuje, przyciąga do siebie, więc no, zależy też od preferencji, czy Wam jest też wygodnie w kombinezonie, czy nie, ale mi się on bardzo spodobał, no wciąż rozważam może wrócić i myślę, że żeby zamówić online, ponieważ no, wtedy będę mogła sobie zobaczyć, czy ten wzorek no, jest tutaj kolorystycznie fajnie dopasowany u góry, czy nie, bo no, w sklepie to niestety nie był dla mnie idealny. Dobra dziewczyny, to tyle z wyboru moich sukienek właśnie ze sklepu PennyBlack. Myślę, że było jeszcze bardzo dużo fajnych rzeczy w tym sklepie, które zasługują na uwagę, więc jeśli jesteście gdzieś w okolicach, no zaglądajcie. Naprawdę są eleganckie dla kobiet, które chcą wyglądać z klasą, poważniej może bardziej, też może dla kobiet troszkę takich bardziej już w dojrzałym wieku. Naprawdę tam są fajne rzeczy, które naprawdę, naprawdę warto przymierzyć, przynajmniej zobaczyć, czy nam się podobają, czy nie. A jeśli temat sukienek na wesele Cię interesuje, ja mam także inne wideo, w których pokazuję właśnie sukienki z Massimo Dutti plus stylizację oraz opowiadam o tym, jak nie warto ubierać się na wesele, na co trzeba zwrócić uwagę przy właśnie wyborze tej idealnej sukienki dla siebie. Dziękuję Ci bardzo, że byłaś dzisiaj razem ze mną i do zobaczenia w kolejnych wideo. Pa, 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 pa!